Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku o karmie. Nazywam się Dorota Załęska Turant. Jestem specjalistą od karmy i podświadomości oraz autorką książki Diagram Duszy. Dzisiaj będę kontynuować temat o związkach partnerskich, który rozpoczęłam w odcinku 9 o karmie. Mówiliśmy tam o problemach związanych z rozpadem związku i ich przyczynach, a przyczyną było silne przywiązanie do posiadania partnera zarówno kobiet, jak i mężczyzn. W międzyczasie, proszę Państwa, otrzymuję wiele pytań, maili z zapytaniem, co mogę w danym momencie, w danej sytuacji zrobić, żeby rozpocząć to oczyszczanie. I tutaj, proszę Państwa, mówiąc o co mogę zrobić na początku, w mojej książce na temat karmy opisane są podstawy, skąd się bierze karma, dlaczego ponosimy skutki karmiczne. I tutaj w mojej książce podaję podstawowe modlitwy, podstawowe narzędzia, za pomocą których możecie już Państwo rozpocząć rozumienie przede wszystkim i oczyszczanie karmy. Wiele czytelniczek, które do mnie dzwoniło, one mówią, że następują zmiany. Oczywiście zmiany nastąpią, jeżeli będziemy mieli chęć zrobienia czegokolwiek. Bądź druga rzecz, proszę Państwa, ciągle słyszę to samo pytanie, co mam zrobić, żeby tą karmę oczyścić? Niestety, z książek się tego nie nauczymy. Ja tego uczę na moich warsztatach oczyszczania karmy już od wielu lat z dobrymi skutkami dla ich uczestników. Dlatego jeżeli ktoś będzie zainteresowany naprawdę chęcią zrobienia czegoś w swoim życiu, to trzeba zrobić jakiś krok. Oczyszczanie karmy nie stanie się samoistne, dlatego zachęcam Państwa do takich przygód, bo uważam, że jest to wielka przygoda pracy nad sobą i swoim życiem. I kiedy słyszę, jak moja uczennica mówi, no przecież ja w to wierzę, robię, ale jak to się dzieje, to jest jej trudno uwierzyć oczywiście, tak? Także zachęcam, możecie Państwo czytać różne inne publikacje na temat karmy, ale trzeba coś w tym kierunku robić. Dzisiaj, mówiąc o kontynuacji odcinku na temat przywiązań, chciałabym nadmienić, skąd się biorą te przywiązania, ponieważ kobieta funkcjonuje jako energetycznie związana z ziemią, a mężczyzna funkcjonuje jako energetycznie związany z duchem. Dla niego jest ważne coś innego, a dla kobiet jest ważne coś innego. Dlatego kobiety silniej przywiązują się do materii, do przyjemności ziemskich, I ta przyczyna, która stoi za tym chęcią posiadania, po pierwsze u kobiet to jest miłość, chęć posiadania związku partnerskiego, ale nie jako konkretnie posiadania mężczyzny. Kobieta przywiązuje się do posiadania partnera z powodu chęci otrzymywania miłości, zainteresowania. Potrzebuje jak ryba wody miłości kobieta, aby mogła żyć, aby mogła być szczęśliwa, aby chciała rodzić dzieci. To u kobiety stoi na pierwszym miejscu. Na drugim miejscu, to co przywiązuję do posiadania partnera, jest chęć posiadania rodziny. Więc tak naprawdę partner jest potrzebny do tego, żeby mogła spłodzić dzieci, żeby założyć rodzinę, żeby stworzyć dom. Następnie takim elementem, który powoduje posiadanie, chęć posiadania partnera, jest lęk przed samotnością, ale też co powiedzą inni. I tak jak spotykam się z młodymi dziewczynami, bo uważam, że takie kobiety w wieku 30 paru lat są bardzo młode i one już niepokoją się tym, że są wolne, że nie mają partnera. I proszę Państwa, najtrudniejsze w tym wszystkim jest to, że to nawet nie one pragną posiadać tej rodziny, partnera, tylko rodzina ich naciska, bo tak wypada, bo tak trzeba. I nikt nie zdaje sobie sprawy z tego, że te dziewczyny tak naprawdę cierpią z tego powodu. Także zalecałabym nie szukanie, nie namawianie kogoś do tego, aby zrobił to, co robią inni. I ostatnia przyczyna tego chęci posiadania partnera u kobiet, zaznaczam, jest to seks, a więc przyjemności seksualne. Stoją one na czwartym miejscu, jeśli chodzi o poszukiwanie partnera. Więc nam się może wydawać, że przyjemności ziemskie, do których między innymi zaliczamy seks i posiadanie partnera, są główną przyczyną. Nie. Kobiety potrzebują miłości, zainteresowania, troski, wsparcia, potrzebują czuć się kochane. Wtedy one żyją i są szczęśliwe. Mężczyzna, który nie potrafi okazywać kobiecie tej miłości, zainteresowania, to nie będzie widział swojej partnerki jako szczęśliwej. I następnie u mężczyzn to, co stoi jako chęć posiadania partnerki, ja nie mówię tu posiadania żony, dla mężczyzn jest to tak naprawdę taki autorytet na pierwszym miejscu, więc nie jest to seks, nie są to przyjemności ziemskie, ale mężczyzna Kieruje się tym, że powinien założyć rodzinę, bo tak wypada, wtedy jest szanowany. Mówi się, że mężczyzna powinien zbudować dom, posadzić drzewo i spłodzić syna. Dlatego inaczej patrzy społeczeństwo na mężczyznę, który jest wolny, który jest samotny, a mężczyzna, który ma partnerkę, który ma już rodzinę, jest większym autorytetem dla niektórych oczywiście, ale czuje się ważny. Więc dla mężczyzn to jest podstawowa przyczyna szukania partnerki. Na drugim miejscu u mężczyzn stoi chęć wsparcia, opieki, czułości i tu jest posiadanie kochanki. W grę nie wchodzi stricte seks u mężczyzn, ale oni potrzebują mieć kochankę, a więc nie kobietę, która stoi w kuchni i tylko gotuje obiady, ale jest dla niego kochanką. I to jest na drugim miejscu u mężczyzn. Na trzecim miejscu szukania partnerki w życiu jest chęć przedłużenia rodu, kontynuacji rodu. Dlatego mężczyźni najczęściej pragną posiadać tego syna, nazwisko może być zachowane, kontynuacja tego rodu jest, ale większość mężczyzn będzie posiadać niestety tylko córeczki, które w przyszłości mogą po prostu zmienić nazwisko, ale to jest ta chęć kontynuacji rodu. Następnym, ostatnim takim czwartym elementem, który doprowadza do tego, że mężczyzna szuka kobiety, jest to trudny los. I proszę Państwa, mężczyźni, którzy nie mają rodziny, którzy są wolni, najczęściej ulegają słabościom, uzależnieniom, kolegom i ich los toczy się nie zawsze tak, jakby akceptowało to społeczeństwo. Więc są to, zobaczcie, różnice, kiedy kobieta poszukuje partnera i kiedy to mężczyzna poszukuje partnerki. Dalej chciałabym omówić następne przyczyny rozpadu związków partnerskich. To, co jest bardzo istotne, jest to świadoma i podświadoma agresja kobiet wobec mężczyzn i podświadoma i świadoma agresja mężczyzn wobec kobiet. Jak to się objawia w praktyce? Skąd ta agresja się bierze i jak ona oddziaływuje na drugą stronę? Posłużę się przykładem. Mamy kobietę, która posiada podświadomy poziom agresji wobec mężczyzn. Więc tu jest mężczyzna i podświadomy poziom agresji u kobiety nie oznacza automatycznie, że ona w swojej duszy nienawidzi mężczyzn czy ma złe stanowisko na temat mężczyzn, ponieważ w podświadomości każdego z nas, czy to mężczyzny, czy to kobiety, jest kumulacja 4 pokoleń wstecz. My jesteśmy jako to piąte pokolenie. W związku z tym posłużę, przypomnę przykład, który omawiałam w pierwszych odcinkach. Jeżeli jest tu mama, jeżeli jest tu babcia, to co nasza mama ma w świadomości, jej dziecko będzie miało właśnie w podświadomości. Więc mówimy tu, skąd się może wziąć w podświadomości kobiety agresja wobec mężczyzn. Podobnie babcia, powiedzmy, to co ma w podświadomości, to przenika do świadomości naszej mamy i my, będąc w tym miejscu, możemy mieć w podświadomości skumulowaną agresję wobec mężczyzn. Jaka jest to różnica dla takiej kobiety? I powiedzmy, w bardzo wielu przypadkach taka kobieta, ona w duszy jako indywidualna karma osobista, ona ma pozytywny stosunek do mężczyzn, nie atakuje ich, akceptuje, lubi i w tym momencie można powiedzieć, że jest wielkie niezrozumienie tematu, kiedy ona dowiaduje się, że ona ma podświadomą agresję wobec mężczyzn. I właśnie to są te bardzo trudne przypadki, kiedy to w podświadomości, w ciałach subtelnych takiej kobiety jest agresja jej przodków, mamy, babci, prababci, ale tu w jej duszy tej agresji nie ma. Ale jak to się dzieje? Taka kobieta, na którą spada rodowa agresja wobec mężczyzn, ona spotykając mężczyznę, zakochuje się, otwiera przed nim swoje serce i w tym momencie za jej uczuciami, za jej emocjami idzie cała lawina energetycznie tego, co ona ma w swoich ciałach subtelnych, a więc tak naprawdę może iść atak na jej mężczyznę, który nie jest jej atakiem.
I właśnie mężczyźni, ich dusze, oni czują, że na przykład kobieta może być dobra, ciepła, wspaniała, ale oni czują, że na poziomie subtelnym są atakowani. Taka kobieta nawet nie wie, że jest chora, nawet nie wie, co jest przyczyną, że mężczyźni od niej uciekają. To jest ten jeden z trudniejszych przypadków, który jest bardzo ciężki do rozpoznania. Jeżeli nie trafimy do specjalisty, który to odkryje, to tak naprawdę takie kobiety mogą przejść przez życie i nie wiedzą, dlaczego im się to życie partnerskie tak naprawdę nie układa. I podobnie ma się rzecz z mężczyznami. A więc jeżeli byśmy tu pokazali mężczyznę, on również, podobnie jak kobieta, może mieć spadek agresji wobec kobiet, która spada rodowo, na przykład od ojca, dziadka i pradziadka. Więc są to te właśnie trudne sytuacje. Co innego jest, jeżeli na przykład kobieta ma świadomą agresję, a więc świadoma agresja wobec mężczyzny już jest widoczna, bo taka kobieta wyzywa, krzyczy, upokarza takiego mężczyznę słowami, osądza, wypomina, więc jest to już świadoma agresja. I no, kobieta czuje, w jaki sposób się zachowuje, ale również ta jej świadoma agresja wobec mężczyzn czy swojego mężczyzny może być również wynikiem karmy rodowej. Posługując się tym przykładem, pokażę to wyżej: kobieta, mężczyzna i dzieci. Jeżeli kobieta na poziomie subtelnym atakuje agresją swojego mężczyznę, mówię tu też o tym, że nawet nie wie, że to robi, to wszystko spada na życie i los ich wspólnych potomków. Jeżeli kobieta atakuje swojego partnera agresją, to ta agresja nie dość, że spada na dzieci, to również będzie zawracać do takiej kobiety. Oczywiście tak naprawdę nieszczęśliwi są tu wszyscy, dlatego że na poziomie podświadomym agresja uderza w mężczyznę, zawraca, kobieta cierpi, ale też ta sama agresja spada również na dzieci, burząc ich los, burząc ich charakter. I bardzo często dzieci będą cierpieć w sposób chorobowy, będą cierpieć ich ciała, mogą się źle uczyć, mogą nie chcieć się nawet uczyć z tego powodu, że ich los jest atakowany. Natomiast jeżeli mężczyzna ma Podświadomy poziom agresji wobec kobiety, już nie będziemy dociekać, skąd ona jest, ale jest, to wtedy sytuacja u mężczyzny wygląda troszeczkę inaczej. W pierwszej kolejności agresja zawraca, posłużę się tu innym kolorem. W pierwszej kolejności agresja zawraca i uderza w tego mężczyznę i on tak naprawdę w pierwszej kolejności obrywa za to, że atakuje swoją partnerkę świadomie lub nie i dopiero wtedy może spadać na dzieci. Wynikiem tego jest fakt, że to kobieta między 60 a 70% odpowiada za życie i los swojego mężczyzny, za życie i los swoich dzieci, natomiast mężczyzna niestety, ale około w 30%, między 30 a 40, nie posłużę się tutaj konkretami, ale taki jest to procent tego, jak mężczyzna odpowiada za życie i los własnych dzieci. I tu jest fakt niezaprzeczalny. Charakter, światopogląd kobiety determinuje życie i los jej mężczyzny oraz życie i los ich wspólnych potomków. Jakie jest rozwiązanie w takiej sytuacji? Przede wszystkim w pierwszej kolejności należy zbadać, jaki mamy poziom agresji, czy w ogóle go mamy, bo nie każdy ma, nie każda kobieta ma agresję wobec mężczyzn i nie każdy mężczyzna ma agresję wobec kobiet, a przyczyną wielu problemów może być zupełnie coś innego. Jeżeli wiemy, że jest taka sytuacja, proszę Państwa, należy zacząć oczyszczać swoją duszę. Oczyszczamy to poprzez modlitwę, skruchę, pokajanie. Trzeba nauczyć się tych zasad, co robić i w jaki sposób to możemy oczyścić. I jak mówię, z mojego doświadczenia, praktyki zawodowej, jest to możliwe w bardzo szybkim czasie, ale należy coś z tym faktem zrobić. Niestety agresja, która nie będzie oczyszczona, ona będzie przenikać do dusz naszych dzieci, do dusz naszych potomków. I niestety, jeżeli jest agresja kobiety wobec mężczyzn w rodzie, mogą rodzić się same dziewczynki. Podobnie wygląda sytuacja, że kiedy na przykład mężczyzna ma agresję wobec kobiet, mogą rodzić się sami chłopcy. To wszystko jest do sprawdzenia i do uzdrowienia. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki o karmie.